Toczy się prokuratorskie śledztwo oraz postępowanie dyscyplinarne wobec policjantów, którzy jadąc radiowozem z dwiema nastolatkami uderzyli w drzewo w miejscowości Dawidy Bankowe pod Pruszkowem. Obrażeń w tamtym wypadku doznały siedemnastolatka i dziewiętnastolatka. Młodsza z nich ma złamany nos, czeka ją operacja. I drodzy Państwo, czy podejrzenia o zabarwieniu erotycznym są uzasadnione? Czy wsiadając do radiowozu powinniśmy obawiać się o własne bezpieczeństwo, zdrowie i życie? No i wreszcie, jak zebrać materiał dowodowy i uzyskać nawet sto pięćdziesiąt tysięcy złotych odszkodowania? Witam serdecznie. Radiowozy grozy, wypadek w Dawidach Bankowych. Policjanci z Pruszkowa rozbili się radiowozem na drzewie w Dawidach Bankowych na Mazowszu. W aucie były dwie nastolatki. Jedna z nich w rozmowie z mediami opowiedziała o całym zajściu, wyjawniając szokujące rzekomo szczegóły. Wracając z interwencji, policjant stracił panowanie nad kierownicą, uderzył w drzewo na miejscu. Policjanci zostali przebadani przez pogotowie ratunkowe, byli trzeźwi. I o tym zdarzeniu w ten sposób powiedziała z kolei rzeczniczka prasowa Komendy Miejskiej Powiatowej Policji w Pruszkowie pani Karolina Kańka. Z kolei, jak ustalił T V N dwadzieścia cztery, policjanci nie byli sami. Z tyłu radiowozu siedziały dwie nastolatki. Nie były one oficjalnie zatrzymane. Trwają czynności wyjaśniające, z jakich przyczyn osoby postronne znalazły się w radiowozie. I wiadomo także, że interwencja dotyczyła generalnie palenia traw, ogniska, coś w każdym razie w tym, w tym znaczeniu. Natomiast okazało się, że właśnie siedemnastolatkę i dziewiętnastolatkę potraktowano potencjalnie jako potencjalne sprawczynie zdarzenia i z tego powodu obie trafiły do radiowozu. I jedna z dziewczyn w rozmowie z Gazetą Wyborczą opowiedziała, co się wydarzyło. Drodzy Państwo, generalnie również jest to niesamowita przestroga dla samych policjantów. To, że był odcinek, że dla policji, prokuratury procedury to bzdury, to w tej chwili nieważne, co tak naprawdę ci policjanci zrobili. Ważne jest, że łamiąc procedury, narażają siebie również, ale <laughs> narażają również policję na to, że pojawiają się takie, nie inne komentarze pod tekstami w tym zakresie. A są to komentarze, byśmy powiedzieli, o wybitnym zabarwieniu erotycznym. W każdym razie to, co opowiadała siedemnastolatka, która trafiła do szpitala w Warszawie, to jak podaje Gazeta Wyborcza, Dziewczyna wyszła ze szpitala, potem znowu do niego wróciła. Natomiast mówi, że jeden z mundurowych stwierdził, że nie tylko takiego koguta mogą włączyć. No to pytanie, jakiego koguta mieli na myśli i nie dziwi mnie, że internauci w takim wypadku rozpoczęli, że tak powiem, drążenie tematu. I co się okazało? Dziewczyna twierdzi, że bała się wejść sama do radiowozu, więc wzięła swoją koleżankę z sobą. I opowiada tak, że usiadły na tylnym siedzeniu i potem policjanci wypełnili dokumenty, ruszyli z piskiem opon, włączyli koguta, a czy tego koguta na górze, żeby była jasność. I siedemnastolatka opowiedziała również o swoich urazach, że uderzyła głową w szybę, w, w drzwi lewą stroną ciała, miała obitą nogę, bark, złamany nos, wyczołgała się z auta, upadła. Głowę miała pomiędzy kolanami, miała krew w ustach. I jakby tego było mało, siedemnastolatka mówi, że cieszy się, że się rozbiliśmy. I w tym momencie przed oczami stanął mi wyrok sądu apelacyjnego w, Ka- w Katowicach. Do tej sprawy będziemy wracać w odcinku. Kiedy sam zastanawiałem się, czy twierdzenia o tym zabarwieniu właśnie erotycznym mają swoje uzasadnienie. Okazuje się, że niestety mają. I do tego będziemy wracać. W każdym razie, drodzy Państwo, to, że dochodzi do złamania procedury, to jest jedna rzecz. Ale to, że zamiast udzielić pomocy, ofiara słyszy, że teraz uciekajcie z miejsca zdarzenia, a starszy z policjantów wysiadł z wozu i krzyknął, że dziewczyny mają, cytat dosłowny, spierdalać. I drodzy Państwo, jeżeli to słyszymy od policjantów, to mnie coraz mniej dziwią sytuacje, w których policjanci są łapani na kłamstwie. Już nie mówię o samej wierchuszce, ale kłamią przed sądem. Jest to udowadniane. Sędzia niejednokrotnie przejeżdża się po policjancie jak po dzikiej czy łysej kobyle, o może ładniej tak to brzmi. I w takim wypadku, czy my mamy do czynienia ze stróżami prawa, czy z bandą ignorantów i ewentualnie gwałcicieli. I to, że dziewczyna twierdzi, że cieszy się, że się rozbili, bo bała się o własne zdrowie, czy bała się o własną cnotę, to już jest zupełnie inna historia. I nie mnie to oceniać, bo sprawa, którą Państwu przekażę za chwilę, wykaże, że normą jest dyskredytacja ofiar przez policję. Przynajmniej sprawia to takie wrażenie, że jest to normą. A w takim wypadku jakiekolwiek twierdzenia policji na obecnym etapie, że świadkowie twierdzą coś innego, to niestety, tak jak powiedziałem, w sądach widać, jak wygląda wyciąganie zeznań przez policjantów. Więc Dzieciaki to, czy dzieciarnia, może tak to jest lepiej określić, to nie są zatwardziali przestępcy, którzy będą mówili to, co chcą. Tylko te dzieciaki powiedzą to, co chcą policjanci, bo tak to wygląda. I opieranie się bez materiału dowodowego w takiej sytuacji, czy też próba dyskredytacji ofiar zdarzenia, no jest co najmniej nie na, nie na miejscu. A co spotkało policjantów? No cóż, na obecnym etapie, drodzy Państwo, komendant powiatowy policji w Pruszkowie zdecydował o zakazie kierowania samochodami służbowymi przez funkcjonariuszy. Nie zostali oni zawieszeni, czyli teoretycznie mogą wykonywać patrole piesze, ale mówię tylko teoretycznie, bo nagle się okazało, że ten wypadek wywołał u nich taką traumę, że chłopaki trafili na L cztery. A mnie to raczej sprawia wrażenie, czy odniosłem wrażenie, o może to jest lepiej powiedziane, że czeka nas kolejny festiwal mataczenia, krycia sprawców i myślę, że może on być porównywalny nawet do sprawy z granatnikiem. Tak, tak, no drodzy Państwo, jeżeli komendant główny policji mówi, że wybuchł prezent, to wybuchł prezent i takiej wersji się będziemy trzymać. Policja oczywiście zawsze ma rację, dopóki nie zostanie chwycona na kłamstwie. I tak naprawdę na tym etapie sprawy do czynienia mamy z jednym, mianowicie z tym, czy ten podtekst seksualny, czyli w tle oczywiście artykuł sto dziewięćdziesiąt siedem kodeksu karnego, żeby to YouTube puścił, czy ten podtekst był tylko w głowie nastolatek, czy był w głowie panów policjantów, a może tylko przewija się w medialnych komentarzach pod artykułami w tej sprawie. Ale też pytanie jest inne. Czy ten kontekst jest i powinien zostać zbadany? I wreszcie, może warto odpowiedzieć sobie na pytanie, ile nas podatników kosztuje policjant, który nie potrafi zapanować nad, używając właściwej nomenklatury, nad swoim kogutem. I najgorzej, że nie mówię tylko teoretycznie, bo w sprawie obcowania płciowego bez zgody osoby wykorzystanej wypowiedział się katowicki sąd. I źródłem jest Dziennik Zachodni w artykule Przerażona swoją odwagą wygrała z gwałcicielami. Grażyna Kuźnik, dwudziestego siódmego kwietnia. To jest stara sprawa, bo ciągła się przed sądem dziesięć lat i praktycznie można powiedzieć, mamy kolejne dziesięć lat od wyroku sądowego. Co się okazało? Sprawa dotyczy Tychów. Policjanci w radiowozie uznali, że dziewczyna jest łatwą ofiarą. No jakaś sierota, żyje na łasce opieki, wyrzucona z domu. Czy ktoś się za nią ujmie? Czyli niezły kąsek, byśmy powiedzieli, czy foczka, foczunia, zwał jak zwał. Porwali ją z ulicy. Oczywiście doszło do przestępstwa z artykułu sto dziewięćdziesiąt siedem. Okazało się, że jak pisze pani redaktor Grażyna Kuźmik, Ta dziewczyna była kimś, kto starł ich na proch. Była w stanie zebrać odpowiedni materiał dowodowy, zabezpieczyć go i poprowadzić sprawę od początku do końca. A warto zwrócić uwagę, że do tamtej sprawy nigdy nie zdarzyło się w Polsce, żeby Skarb Państwa płacił odszkodowanie za to, że policjant bez drugiej, bez zgody drugiej strony rozładował swoje napięcie seksualne. I tę zasadę zmienił sąd apelacyjny w Katowicach. Na rzecz zgwałconej przez dwóch tyskich policjantów dziewczyny zasądził zadośćuczynienie w wysokości sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. I to nie jest tak, że ta sprawa wynagrodzi jej krzywdę. Sąd apelacyjny uznał, że jej cierpienia, za jej cierpienia należy się więcej niż zasądziła pierwsza instancja. Ale co się okazało? Tam było o tyle ciekawe, że również było widać ten festiwal mataczenia. Bo to, że Skarb Państwa ponosi odpowiedzialność za błędy funkcjonariuszy. Cóż za eufemizm, prawda? No, jeżeli przestępstwo z artykułu sto dziewięćdziesiąt siedem traktujemy jako błąd funkcjonariusza, no to brzmi to nieźle. Ale mało tego, przedstawicielom Skarbu Państwa, pełnomocnikom, nie mieściło się w głowie, że Skarb Państwa ponosi odpowiedzialność również za gwałt. Żądali oddalenia powództwa pod pretekstem, że dziewczyna rzekomo źle się prowadzi. Wynika z tego, że policjanci na służbie mogą decydować, która z pań dobrze się prowadzi, a która jest, byśmy powiedzieli, córą Koryntu. I wtedy według nich współżycie z nią nigdy nie jest gwałtem. A tę tematykę już oczywiście Państwo doskonale znacie z mediów. Z czasów, kiedy to jeden ze znanych polityków się zastanawiał. Natomiast to, że się zastanawiał, to sądy czasami stają na wysokości zadania. Sąd okręgowy nie podzielił zdania pełnomocników, przyznał ofierze policjantów kwotę dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Oczywiście Skarb Państwa się odwołał, bo twierdził, że przecież za takie rzeczy się nie płaci, prawda? Po zbadaniu wszystkich okoliczności i czynu oskarżonych policjantów, sąd apelacyjny zasądził na rzecz ich ofiary sumę jeszcze wyższą od poprzedniej, czyli właśnie te omawiane sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Prowadził sprawę sędzia Robert Kirejew. I to, co jest istotne, to Skarb Państwa musiał zapłacić wspólnie z gwałcicielami. A ci, jak wyszli z więzienia, zostali wyrzuceni z policji. Na szczęście pewnie będą żyli z komornikiem za plecami, ale kto na tym stracił? No oczywiście my. Bo przecież odszkodowania wypłacane przez Skarb Państwa, na nie składamy się. Ja, państwo, praktycznie każdy podatnik. I efekt jest taki, że jeżeli Byśmy popatrzyli na tę sprawę z Tychów, która jest na tyle dobrze udowodniona, że pokazuje, co się dzieje, co się działo w sprawie, to w sprawie z Dawidów Bankowych nagle Państwo zobaczycie, że tam nic nie jest jasne. Bo co się okazuje? Popatrzmy na wersję tyską, czyli majowa noc dwa tysiące trzeciego roku, oni na patroli, na patrolu, przynajmniej mówimy o wersji policjantów. Ulicą w centrum miasta idzie dobrze znana im dziewiętnastolatka, która była podopieczną ośrodka wychowawczego w Radzionkowie. Znana z tego, że, jak to stwierdzą policjanci, ona daje za pieniądze, bo nie ma kasy, rodzina pozbyła się jej z domu. Zatacza się, ale jest w dobrym humorze. Chce od nich pięćdziesiąt złotych za seks. Biorą ją do samochodu, mają piwo, kupują prezerwatywy, za jej zgodą zabawiają się z nią w lesie pod Kobiórem. Rozstają się bez urazy. Natomiast pani Natalia opowiedziała dziennikowi zachodniemu zupełnie inną historię. Wraca późnym wieczorem od koleżanki, zasiedziała się, niesie przepisane zeszyty. W szkole ostatnio nie szło jej najlepiej, musi nadgonić zaległości, już czuła się bezpiecznie przed budynkiem miejskiej komendy <laughs> policji w Tychach. Nagle zatrzymuje się radiowóz, dwóch policjantów zaczyna pytać, gdzie idzie, po co, dlaczego. Siłą wciągają ją do radiowozu, rzucają na tylne siedzenie. Słyszy, że jest pijana i trafi do izby wytrzeźwień. Wszystko widzi świadek, o czym policjanci nie mają pojęcia. To właściciel sklepu spożywczego. Okazuje się, że zna dziewczynę, widzi, jak szarpie się z policjantami, nie chce z nimi iść, wtedy nie wierzy, że zrobi jej coś, zrobią jej coś złego, przecież to stróże prawa. I pani Natalia twierdzi, że nawet nie sprawdzili, czy piła, a ona jest abstynentką. Zatrzymali się na stacji benzynowej, właśnie też opowiada o tym, jak kupili prezerwatywy, wyjechali do lasu i tam po kolei jej to zrobili. Twierdzi, że mieli broń, no to jest logiczne, że policjant ma broń. Bała się, że będą strzelać, krzyki, groźby. I może pomijając szczegóły, które są opisane w artykule w Dzienniku Zachodnim, napastnicy nawet nie pomyśleli, że dziewczyna będzie w stanie zapamiętać, co się działo. Mało tego, nie przewidzieli, że dziewczyna miała na tyle zdrowego rozsądku, że była w stanie zabrać zużyte środki antykoncepcyjne, a to był bardzo ważny dowód w sprawie. I nagle okazało się, że badania potwierdziły, że wskazani policjanci z tych środków korzystali. I to nie było tak, że dziewczyna wzięła się w garść i do przodu. Ma za sobą depresję, dołki. Obawiała się, czy w ogóle ruszyć tę sprawę. No ale okazało się, że jednak wzięła się w sobie I doprowadziła sprawę do końca. Okazało się, drodzy Państwo, że to, co jest najciekawsze, to policjanci również znaleźli świadka, czyli to jest to popularne ogłoszenie. Jak to się mówiło? Poszukuję świadka, który nic nie widział, nic nie słyszał. Ten świadek, którego znaleźli policjanci, barwnie opowiadał, jak to Natalia leżała na ulicy pijana, jak wpakowała się bez żadnej przemocy do samochodu policjantów. I na pytanie, do jakiego samochodu wsiadali, świadek niepewnie stwierdził, że do Poloneza, a przecież się okazało, że radiowozem była furgonetka. Świadek już nie chciał igrać z prokuratorem, przyznał, że kumple tamtych namówili go do zeznań. On nic nie widział. I co się okazało? W tej sprawie oczywiście dziewczyna spotkała się z masą szykan po drodze. Koledzy gwałcicieli z tyskiej komendy nie odpuszczali. Zeznawali, że Natalia proponowała im seks za pieniądze, że jest właśnie dziewczyną do towarzystwa. I jeżeli ktoś z Państwa zastanawia się, czy łatwo udowodnić, do czego dochodzi w radiowozie, to mówię od razu nie. Ale jeżeli nie daj Bóg do tego dojdzie, to warto pamiętać o jednym. Obdukcja, ewentualni świadkowie, zabezpieczenie materiału dowodowego na ile to możliwie i liczyć się z tym, że proces tak jak w tej sprawie będzie trwał dziesięć lat. Ale czy w takim wypadku sto pięćdziesiąt tysięcy zwraca cokolwiek? To już jest pytanie, z którym Państwa zostawię. Natomiast porównałem te dwie sprawy z zupełnie innej przyczyny. Nie twierdzę, że w Dawidach Bankowych policjanci mieli taki zamiar. Nie twierdzę, że było odwrotnie. Ale jeżeli mieli taki zamiar, to będzie to bardzo trudno udowodnić. Ale i kolejna sprawa. Ludzie, którzy twierdzą, że przecież dziewczyny nie musiały siadać do radiowozu, to przypomnę tylko o tych, którzy tracili życie, bo odmówili chociażby legitymowania się policji. I to z tymi pytaniami Państwa zostawiam. Bo w tej sprawie z Dawidów Bankowych będziecie Państwo jeszcze nieraz świadkami bardzo dziwnych zdarzeń. I to tym optymistycznym akcentem kończę oczywiście Święto Sześciu Króli, prawda, jak mawiał klasyk. Trzymajcie się i do zobaczenia we wtorek.